Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz.
Hej, witajcie zno- ponownie w TakiTalk. <laughs> Tutaj znowu Daniel i Tomek.
I dzisiaj z nami Andrzej Muchliada.
Cześć.
Cześć, Andrzej.
E, muzyk, D J na, no D J na wzroście swojej kariery w dany moment e, i porozmawiamy właśnie na ten temat.
D J. <laughs> Okej, super. To cieszę się, że udało nam się tak szybko umówić się tutaj na spotkanie, że przyszłeś. E, no i standardowo, jak my to lubimy, od czego twoja przygoda zaczęła się z muzyką? E, jak to wygląda? Skąd te pociągi takie? <laughs>
Okej. <clears throat> To po pierwsze dzięki za zaproszenie. Nieoczekiwane. Eee, przygoda z muzyką. Szczerze, <clears throat> jeśli chodzi o, o to w ogóle, kiedy taki najdawniejszy moment, który ja pamiętam ze swojego życia, gdzie muzyka mi przypadła do serca, to chyba ja miałem, no nie wiem, może z cztery albo pięć lat. Ja pamiętam bardzo dobrze, bo mój ojciec kiedyś miał dużo, dużo różnych magnetofonów i tak dalej.
Mhm.
W sensie, no, miał, miał, miał dobry sprzęt, słowem. Miał dobry sprzęt, miał kolumny.
Mhm. Mhm.
Ja lubiłem, lubiłem słuchać tą muzykę. Ja bardzo pamiętam jeden moment, kiedy ja sobie przyszedłem do pokoju, rodzice byli, byli w tym momencie na kuchni. Ja przyszedłem do pokoju, bez światła włączyłem jakoś tam ten, ten sprzęt, dałem dźwięku, włączyłem jakąś swoją piosenkę, nie pamiętam co to było za piosenka, pewnie jakaś rosyjska, bo wtedy innych nie słuchali, albo polska możliwe też.
Mm.
Położyłem się na sofę i leżałem i po prostu łapałem taką satysfakcję z tego słuchania muzyki, że aż dotychczas tego to pamiętam. No to bardzo dziwne, bo to było, no lat, mam teraz trzydzieści dwa, no to dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem lat temu.
Okej.
Ale ja zapamiętałem ten moment i pamiętam, pamiętam jak e, później mi mama opowiadała, że on jakoś tam przyszła do pokoju w tym momencie i mówi, że ty sobie leżysz tam, słuchasz tą muzykę i coś tam, wiesz, e, łapiesz, łapiesz jakiś tam fajny vibe.
Okej.
To same początki, gdzie mi, gdzie mnie muzyki, muzyka za, zaczepiła.
Okej.
A jeśli chodzi o takie bardziej, e, jak to, pociągnięcie, nie wiem, e, zawodowe, profesjonalne, no to i w ogóle powiązane z tym D J-stwem, e, no to studia pewnie, bo ja wyjechałem na studia i chyba podczas drugiego albo trzeciego roku zapoznałem się, e, raczej nie zapoznałem się, spotkałem swego znajomego z mego miasteczka, bo ja studiowałem w Warszawie i ten kolega akurat też był w Warszawie i on e, był D J-em. W sensie, no on był D J-em tak dla swoich, on w klubach raczej wtedy nie grał, ale to było jego takie upodobanie grać, grać właśnie na, na tym sprzęcie.
Mhm.
Wtedy zacząłem się znajomić z tym więcej.
E, chociaż dla mnie to był ciemny las. Nie,
No bo nie studiowałeś niczego związanego z
nie, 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 w ogóle, w ogóle y, moja siostra kiedyś była w muzycznej, mnie, mnie nie puścili do muzycznej, chociaż ja myślę, że musieli to zrobić, bo ja, e, bo ja no, mam, mam to pociągnięcie do muzyki, to z jednej strony właśnie zacząłem się, zacząłem się zajmować tym e, graniem, e, D J-stwem, nie wiem, jak to poprawnie nazwać, a z drugiej strony też e, śpiewam czasami.
Mhm.
Najpierw, na, na razie w kręgu najbliższych, ale coraz rozszerzam ten krąg, powiedzmy, już mam, mam plan e, śpiewać tam z kolegą i w sensie uogólniając, chyba mnie musieli puścić do szkoły muzycznej, bo siostra nie zajmuje się teraz muzyką.
Okej.
No i słowem, to zaczęło się z takich, z takich właśnie małych, jak to, z takiego zapoznania się właśnie przez tego kolegę z tym D J-stwem, mi się to spodobało. Muzyka inna w ogóle, bo słuchało się kiedyś muzyki takiej, nie wiem, popsu rosyjskiego, polskiego i tak dalej, czy tam angielskiego popsu.
Mm.
Ta muzyka, wiadomo, była inna, tam była muzyka klubowa. Dla mnie to było coś nowego, jakieś nowe odkrycie, w ogóle no, nie ogarniałem, co to jest na początku, ale tak po troszku, po troszku sam zacząłem się uczyć wtedy e, na tych studiach i próbowałem chyba grać jeden, drugi raz, ale nie wkręciłem się w to wtedy.
Mm.
No i po, po teraz po dłuższym czasie już jak to pociągnęło mnie z powrotem, no i, i, i już zacząłem grać. No to tak jeśli chodzi o historię, to historia krótko mówiąc taka. A mogę tylko dodać to, że e, skąd to pociągnięcie jest, e, powstało chyba, oprócz tych wszystkich momentów i przeżyć, to jak się okazuje, mój e, dziadek, on grał na weselach.
Mm.
On grał e, na akordeonie.
Okej.
Jego brat, dziada brat, grał na bębnach. Oni mieli grupę, no ogólnie jakąś tam i po wiosce tam <laughs> chodzili, grali sobie razem. No i a dalej mój ojciec gra na akordeonie też i śpiewa, no ale on też wiadomo nieprofesjonalnie, ale sam się nauczył grać i tak dalej, więc no gdzieś to chyba jest tam w głowie, w, po linii krwi, no.
Hmm. Okej. No gdzieś to na pewno. Aha, okej.
No, często tak i bywa, że w, w rodzinie to się przekazuje, no i bardzo fajnie. A teraz, właśnie teraz mówiłeś, że znowu pociągnęła ta muzyka, ten e, D J zestaw, nie, tak powiedzmy.
Mhm.
W jaki moment? Dlaczego teraz?
E, tak, to się chyba... Teraz próbuję przypomnieć, kiedy to dokładnie się zaczęło. E, chyba to się zaczęło jakoś w takim przejściowym momencie, kiedy jeszcze nie byłem żonaty, ale już mało mi zostawało do tego, żeby zostać żonatym. I jak się ożeniliśmy, to E, zacząłem wracać w ogóle do słuchania muzyki, tam Spotify pojawił się, tam wszystkie te programy, no, które były dość wygodne, bo ty mogłeś tam szukać w bardzo wygodny sposób muzyki, nawet nie inwestując w to czasu, w sensie tam na przykład włączysz jakieś tam radio, jak to się chyba wcześniej nazywało w tym, i tobie, wiesz, muzyka mniej więcej w tym samym stylu i mi się to podobało, bo ja kiedyś nie, lubię, nie lubiłem szukać muzyki specjalnie, w ogóle to było kiedyś trudne, to musiałeś wiedzieć na jakiej stronie, jaki tam dobry D J i tak dalej, i w ogóle, no to było skomplikowane.
Mhm. Tak, tak. Mhm. A.
A teraz jak się wtedy pojawiły te programy, no to było łatwo i mnie z powrotem tak wciągnęło, ja zacząłem słuchać, o, o, tu fajne, tu fajne, tam z kolegami coś się dzielić, im się podobało i wiesz, i możliwe była jedna, druga impreza typu Nowy Rok, czy tam urodziny, gdzie graliśmy w swoim gronie, ale wiesz, no żeby grać, musiałeś pozbierać piosenki, no tak i zacząłem, wiesz, trochę zbierać, zebrałem tam, trochę tam, tu się pociekawiłem, to, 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 to i wracając z tym do tego tematu, czemu konkretnie związane to jest z, z tym, że się ożeniłem, no to pewnie jak to, męczyłem <laughs> się więcej, szczególnie kiedy żona została w ciąży i tam, wiesz, różne, różne były wyzwania i trzeba było gdzieś wyluzować, no to wiesz, jedziesz w samochodzie, włączasz sobie muzykę tam głośno, jakąś fajną piosenkę, no i luzujesz, no i szukasz więcej, bo to tobie się to podoba.
Mhm. Okej.
No i jakoś tak z tego momentu się zaczęło wzrastać i pociągać z powrotem mnie, powiedzmy, no.
Mhm. A ogólnie, to znaczy e, aktualnie grałaś na jakichś takich... Ja, jaka była największa impreza, na której grałaś?
Największa impreza za cały czas.
Mhm.
Eee... No, kurczę. Wiesz co, jeśli mówimy konkretnie o ilości osób, to chyba te y, najświeższe na, przy Białym Moście, Baltas Tiltas, bo tam czwartek, piątek głównie gram, już grałem chyba trzy razy i tam zawsze było, było dużo ludzi, no kilkaset, coś takiego.
Mhm. Okej.
A przedtem grałem na imprezach do pięćdziesięciu ludzi. Może grałem z cztery razy, które były takie półotwarte, powiedzmy, znajomi znajomych yy, i, i one, one były mniejsze.
Mhm.
Na pewno te są największe.
Okej, mówiłaś o Białym Moście, nie? O imprezach kilkaset ludzi.
Mhm.
Jak tam się wkręciłeś?
Kilkadziesiąt.
Nie, kilkaset, tam akurat kilkaset. pięćdziesiąt to na tych innych imprezach, no.
A, okej. Okej, okej.
Ha!
Oj.
No właśnie, jak tam się wkręciłeś w ten, w, w, w te otoczenie może, że, że tam właśnie grasz w dany moment?
Generalnie przypadkowo. Przypadkowo, bo ja ogólnie lubię czasami pójść do, do jakiegoś klubu. Mam swój ulubiony klub w Wilnie, Anna Mesza ma nazwę, no.
I ten... Kiedyś było tam ciężko wchodzić, bo tam dobre takie face control, ale później się poznajomiłem z jednym ochroniarzem, z innym i stało, i stało trochę lepiej, zacząłem częściej chodzić. No i właśnie w jeden z takich wieczorów e, e, coś tam potańczyłem, przy, przy D J grał fajną muzykę, potańczyłem, poszedłem sobie e, zapalić. Zapaliłem i, a ja w ogóle jestem taki, no, no lubię się poznajomić z kimś, pogadać tam czy coś, szczególnie jak tam po jakimś jednym piwie czy dwóch. <laughs> I wiesz, jest to jakiś gość tam, nie pamiętam, o co go pytałem, no ale słowem gadka przeszła w tą stronę, że on mi mówi, że on tam czy jest właścicielem, czy, czy zarządza siecią restauracji. I ja pytam, jakich? On mówi, że tam chyba w Kownie, w Klajpedzie i tutaj na przykład w tym Wilnie mówi ten Baltas Tiltas.
Mhm.
I u mnie, nie wiem, lampka się zapaliła, ja myślę, kurczę, trzeba może zapytać, czy D J nie potrzebują. Ja mówię, może szukacie D J, on mówi, no szukamy. <laughs> Ja myślę, no to fajnie, mówię, to daj mi kontakt. <laughs> No to dał, dał mi kontakt i po jakimś czasie z nim się y, skontaktowałem i piszę mu, że y, mówię, prisimenu, mówię, pamiętam, że ten, że gadaliśmy o tym graniu, ale pewnie to była taka, no trochę półpijana gadka, możliwe, że no, zmieniłeś zdanie.
Nic z tego nie będzie, nie?
Tak, tak. I on mi pisze, nie, nie, wszystko, wszystko gra, w sensie możemy, możemy spotkać się, możemy umówić.
Okej.
No i tak, spotkaliśmy się, umówiliśmy i już. I pierwszy raz zagrałem, było fajnie, tam otrzymali oni dobry feedback chyba od klientów, czy, czy tam, nie wiem, od, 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 od kogoś innego, gdzieś tam oni to sprawdzali. No mówi, to dawaj drugi raz, drugi raz tak samo, fajnie, wszystko zadowoleni, już nawet ludzie niektórzy tańczyli tam przy stole, choć tam, no nie, nie jest miejsce dla tańców, tam miejsce dla picia i jedzenia. A trzeci, trzeci raz to w ogóle już tam y, tańczyło może z dwadzieścia osób, czy ile tam <laughs> powstawali ze swoich stołów. No są, na razie narastająco idzie. Na razie to fajnie wygląda. No i ogólnie o tym y, trafieniu y, gdzieś konkretnie, żeby grać, y, to ja miałem takie doświadczenie, że kiedyś, może rok temu, kiedy trochę bardziej się wkręciłem w te imprezy, bo jak mówiłem, grałem na tych mniejszych imprezach, pięćdziesięcioosobowych, na takich grałem czterech albo pięć, pięć razy.
Mhm.
To pomyślałem sobie, kurczę, no tam ludzie przyjmują fajnie muzykę moją, którą gram, to czemu nie spróbować gdzieś, no, do jakiegoś klubu albo do jakiegoś baru? I miałem tą swoją stronę, raczej mam, na której mam te sety, które zapisywałem na żywo z muzyką.
I myślę, spróbuję wysłać do kilku miejsc, do, w których chciałbym grać, no i zobaczę, no, kto wie, no nie próbujesz, to nic nie będzie, nie?
Mhm.
Spróbujesz, to mało, mało co. E, no i wysłałem do jednego miejsca, do drugiego, do trzeciego, czwartego, chyba do pięciu, sześciu, nie wiem, ośmiu może miejsc. No i wszędzie tam nie potrzebujemy, tu nie, nie ten styl muzyki, a tutaj już mamy D J-a, a tutaj coś jeszcze nie pasuje. No i słowem odpuściłem.
No przynajmniej odpisywali.
No, połowa odpisała, połowa zignorowała, <laughs> ale już lepiej.
No.
Połowa też dobrze.
Tak, tak. Ja wtedy to zignorowałem i tyle. I później jakoś w, tym, w tej samej Anamesze spotkałem D J-a, który właśnie tam grał. I też my z nim pogadaliśmy, mówię, słuchaj, jak ty tutaj trafiłeś? Bo ogólnie moim celem takim na razie na ten moment wielkim jest, żeby zagrać w tym klubie, który mi się podoba.
Tak, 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 tak.
I on mi mówi, że no słuchaj, ja tam grałem gdzieś tam w Kłajpedzie czy coś i, i tutaj był chyba ten, czy właściciel, czy chyba właściciel tej Anamesze, był akurat w tym miejscu, gdzie ja grałem w Kłajpedzie. I on później do mnie podszedł, mówi, fajnie grasz, może chcesz u mnie zagrać? I wiesz, i zagrałem. No i sens taki, że generalnie chyba trafiasz w takie miejsce w, w dwa sposoby. Pierwszy, że ktoś e, usłyszy, ko, e, ktoś usłyszy, że fajnie grasz i on jest związany albo z człowiekiem z konkretnego klubu, konkret, konkretnej miejscówki i może jakby promować, wypromować siebie, zaprosić, nie? Albo znasz konkretną osobę, osobę, która jest właścicielem, no i gadasz z nim, pokazujesz. Pewnie masz większe szanse niż tak wysyłając, no.
Tak, tak, tak. No tak jak wiesz, tak jak często na Litwie wszystko, wiesz,
No tak. Zna...
Ale to, to we wszystkim, tak?
szwagier ukraśny.
Nawet, nawet w naszym weselnym temacie, jakby wszystko idzie przez, przez znajomości, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tak.
W sumie ja myślę, że dobry D J, nie? Okej, sety, jest wszystko fajnie, ale to jest takie... To jest bardzo suche. No znaczy, rozumiesz, co ja mam na myśli, że na żywo widzieć D J-a grać, jak on gra, jest o wiele większy efekt, bo ty widzisz, jak ludzie reagują, czy publice podoba się, czy nie, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Dlatego ja na przykład, nie wiem, sam chciałbyś na wesele grać? D J-ować?
Eee, szczerze, na dany moment e, nie za bardzo, bo ja, ja mam swój styl muzyki, który ja gram, który ja lubię, który ja znam i no, w którym ja ogarniam się. E, na weselach to, no, to wszystko jest bardzo zróżnicowane, w sensie słuchają rus- rosyjską, słuchają polską, słuchają pop, słuchają rock, słuchają jeszcze coś. I to byłoby ciężko dla mnie na dany moment.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego.
No, w ogóle też trochę zahaczyłeś ten temat, e, jak, e, bo masz swój styl, więc jak w ogóle dobrać tego D J-a, czy to na jakieś imprezę, czy na jakieś święto, e, bo pewnie to jest kwestia gustu, ale, ale, ale czy oprócz gustu muzyki, czy jeszcze coś gra tutaj jakąś rolę?
Mhm.
E, no, wiesz co, ja myślę, że kilka rzeczy gra chyba rolę. Może być D J, który, który dobrze, dobrze na przykład miksuje muzykę i który będzie grał to, co trzeba, w sensie dowolny styl, ale on będzie, no nie wiem, będzie może jakiś zamknięty, nie będzie mm, nie będzie kontaktował, współdziałał może z, no, z, z narodem, który będzie tam, nie?
Okej. Kontaktował z...
W sensie to jest ważne, bo D J oprócz muzyki musi dawać jakąś energię. W sensie jak ty, jak ty jesteś na przykład na imprezie jakiejś, jest jakiś D J, który z tobą jakby zachowuje się interaktywnie, coś tam, wiesz, reaguje na ciebie, coś tam pokaże, tam, nie wiem, uśmiechnie się, jeszcze coś, to dodaje energię do całej imprezy. Czasami to nawet jest ważniejsze niż, niż ta sama muzyka, bo jak ty e, masz fajnego gościa z fajną energią, to bardzo kompensuje inne jakieś e, minusy.
Mhm.
Możesz tam gdzieś zrobić błąd, gdzieś tam, nie wiem, e, coś, coś nie tak sprowadzić jakąś muzykę, ale jak jest dobra interakcja, jak jesteś fajnym człowiekiem, to to kompensuje.
Tak, tak.
Ja myślę, że ważne tak, żeby grał to, co trzeba, żeby grał tak, jak trzeba, technicznie w sensie, bo to ważne.
Mhm.
I żeby po prostu miał tą taką pozytywną energię, bo no, wtedy to impreza już w ogóle rozrasta się.
A czym się różnią na przykład, bo ja widziałem D J, które, e, którzy grają na przykład, e, nie wiem jak to po polsku, na płytach tych takich, e, to znaczy...
Krągłych czy?
Tak, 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 tak.
No, no, to winyl, winyl jest.
Na winylach, tak. Czy, czym to się różni?
Tak.
Bo to, to jest bardziej zaawansowane, mniej zaawansowane.
Tak, tak. Ja, no, ja liczę, że to jest bardziej zaawansowane. Ja na przykład grając, ja korzystam, e, e, znaczy tak, ja gram przez komputer, przez oprogramowanie e, pewne, w którym jest możliwość, e, powiedzmy, e, zaznaczyć różne momenty w piosence, żeby tą, te piosenki dwie sprowadzić w odpowiedni moment. No i to pomaga tobie trochę to oprogramowanie.
Mhm.
Na winylu nie. Na winylu winyl gra, no przynajmniej y, tych winylach, które ja widziałem. Możliwe są, są inne oprogramowania, ale ogólnie na winylach to chyba jest trochę trudniej, bo tam bardziej na słuch sprowadzasz. To znaczy grają, nie wiem, gra jeden winyl i drugi. Tutaj y, jest pewien beat, drugi winyl słyszysz w słuchawkach i podbierasz.
Mhm. A, drugi słyszysz, okej, jasne.
Tak, i, podbie- i podbierasz sobie. Podbierasz ręcznie, bo ja tam, gdzie ja gram, ja nie muszę aż tak ręcznie to podbierać, ja muszę tylko w moment puścić, później sprawdzić, czy to pasuje jedno do drugiego, bo ty możesz, może jedna piosenka grać dla wszystkich, wszyscy słyszą, druga piosenka gra tylko w twoich słuchawkach.
Okej.
I, i to tobie pomaga sprowadzić. I ty mniej więcej słyszysz, okej, wsio, wsio, można. No, odpowiadając krótko, zaawansowane bardziej jest chyba granie na tych winylach, no.
Okej.
No winyl jest e, O G, e, D J-owe oprogramowanie, tak powiedzmy.
O G.
No tak, tak, tak.
Te stare, no.
Tak, tylko e, tutaj taki moment. E, Co zauważyłem za <laughs> swoją krótką karierę i generalnie za ten czas, który grałem na, na tych imprezach, że no, zwykłemu człowieku no nie jest to ważne. No, w sensie, czy ty tam zaawansowanie grasz, czy ty nie zaawansowanie grasz.
Tak, tak. Ja na przykład nigdy nie rozumiem, co, co, kto, co gra.
Tak, dla zwykłego człowieka ważne, żeby fajna muzyka była, żeby fajnie się bawił, żeby D J ciebie czuł i żeby, żeby była fajna impreza.
Dla mnie tak. Czasami nawet, żeby nie przeszkadzał, to znaczy, żeby nie było.
Żeby nie przeszkadzał. Tak, odczuwać, odczuwać cały ten, no, cały ten, całe otoczenie. A czy tam zaawansowanie ty grasz, czy tam korzystasz z czegoś, czy nie, to no chyba dla pięciu procent może ważne, a może dla jednego procenta.
Mm.
I koncentrować się na ten jeden procent, czy tam pięć procent, no nie ma sensu. Nie ma sensu.
Yeah.
Chyba że ty masz plany zostać jakąś tam super, duper gwiazdą, co szanse na to chyba są nie takie duże, więc trzeba pomyśleć, czy warto w to inwestować.
Mm.
E, wtedy tak, a tak generalnie nie, nie. No, trzeba po prostu rozumieć, na, na czym koncentrować. Na czym koncentrować.
Ale nawet, y, słowem, ja jakiś czas też kręciłem się w D J-skim otoczeniu, wiem, jak to działa i ja zauważam te rzeczy czasami, bo dla mnie pokazali, jak zauważyć te rzeczy, wiesz?
Tak, tak, tak.
Tak samo jak jestem grafikiem komputerowym i ja jedyny widzę, że tam jest na moim logotypie robią niewycentrowane dwa elementy. Większość ludzi nie zauważy, ale e, co chcę powiedzieć, nawet z, z popularnym, znakomitym możesz stać się grając trochę krzywo. Bardzo dużo, wszystko zależy od publiki, od ludzi, jak oni na ciebie patrzą i tam dlatego ja na przykład, ja nie wiem, ja dotychczas nie zrozumiałem, jak ja sam miałem D J-a na weselu, ale co jest D J weselny, to dla mnie nadal jest nie, niejasna rzecz.
Mm.
Dla mnie D J jest D J-em, ale D J weselny no tak bez, bez
Tak. Yeah.
To aktywator muzyki.
pojęcia naprawdę.
No, w jakimś sensie, no bo, no bo on, no bo tak, no bo z drugiej strony on musi tylko, tylko właśnie, no bo często pewnie na weselach to dają tak, tą listę tych, tych i ty musisz grać to, co, to, co dadzą.
Ści- ściszaciel i podł. Ale to też normalne, bo na weselu to jest potrzebne. W sensie, no, ty chcesz na weselu, żeby grała muzyka, która tobie się podoba.
No. Yeah.
D J nie zawsze sprowadzi tą muzykę ładnie, ale nikogo nie obchodzi, że on nie sprowadzi. Może sprowadzić, jest takich, którzy tam kilka efektów dadzą, pokręcą ten, yy, jak to, tą płytę pokręcą yy, elektroniczną i no i już, i, i sprowadzi się ta piosenka. Ale generalnie chyba ważniejsze na weselu jest, żeby grali to, co im się podoba, niż żeby grali ładnie technicznie.
No i energia.
W sensie dźwięk jakościowy, dźwięku nie za dużo, nie za mało, muzyka ta, która mi się podoba, no już, już, już i tego wystarczy.
Yeah.
No, w, w moim, jak już na którym podcaście mówię, niepopularnym zdaniu, e, ja sądzę, że jeżeli na przykład są piosenki zwykłe, nie, no, na przykład jak weselne, albo tam jakieś rosyjskie, polskie, litewskie, zwykle, gdzie są takie, no, popsowe śpiewane, to już wtedy weźcie lepiej muzyka- muzyków, muzykantów, muzyków.
Mhm. Mm.
E, jeżeli chcecie coś ciekawszego, elektroniki, to wtedy możecie brać D J-a. No bo
Yeah.
Mm.
jeżeli to, tego potrzebujecie na swoim święcie. Ale brać D J-a, żeby on zagrał e, Nie wiem, jakie są?
Nie, nie, nieważne.
Tyle słońca w całym mieście, no.
<laughs> Nie.
No niby tak, niby tak.
To nie ma trochę sensu.
Roz, rozumiem, o co ci chodzi, ale to chyba znowu zależy, jak to, popyt, popyt kreuje podaż.
Tak.
No, a nie na odwrót.
No ty musiałbyś wiedzieć, właśnie na S G H studiowałeś, nie?
No ja właśnie, właśnie zamyśliłem się. Tak, tak, tak. To właśnie popyt kreuje podaż i dopóki jest popyt, będzie podaż.
Tak.
Okej.
As simple as that.
Dobra, to super. Dzięki ci, że troszeczkę nas wdrożyłeś w ten świat. E, ja w ogóle z nim nie miałem nigdy nic do czynienia, więc dla mnie było ciekawe. E, ty może więcej trochę miałeś?
O jak?
<laughs> Dobra, to dzięki ci. E, kolejny ważny temat w naszym cyklu.
Tak.
I
Dziękujemy gościom, którzy, o gościom, widzom, którzy oglądają, przepraszam, no i
widzę.
Dzięki.
wszystkim gościom, którzy już do tego uczestniczyli, tak, ale e, widzom dziękujemy, słuchajcie na Spotify, oglądajcie na YouTube i do kolejnych spotkań.
Tak, tak, tak.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz.